Twoje życie nigdy nie było usłane różami. Niemalże wszystko stawało ci na drodze. Zwykły dzieciak, pewnie bękart, jednostka niewarta splunięcia. Jeśli chcesz zostać paladynem, długa droga przed tobą, chłopcze. Tak ci mówiono. I przyjąłeś tę wiedzę. Robiłeś wszystko, co tylko byłeś w stanie, byleby sięgnąć po lepszy los. Wybicie ponad przeciętność i zostanie kimś. Trwało to bardzo długo, ale z czasem zostałeś dopuszczony do straży miejskiej i dzielnie pełniłeś swoje obowiązki. Tylko kilku członków straży dostąpiło tego zaszczytu, a ty byłeś jednym z nich. Osiągnąłeś sukces. Wyszedłeś ze swojej strefy komfortu i dostałeś zbroję oraz miecz. Niewiele co, dla ciebie to jest wszystko. Niektórzy na to mówią powołanie, ale ty nazywasz to swoim życiem. Wierzysz w Innosa, ufasz mu. Jesteś gotowy zrobić dla niego wszystko. I nic w tym dziwnego. Chcesz walczyć w jego imieniu. Szkoliłeś się przez całe życie, by stać się kimś lepszym, kimś silniejszym i by stawiać czoła pomiotom Beliara. I co ci z tego przyszło? Nudna posadka w mieście, informowanie nowo przybyłych o zasadach obowiązujących w mieście. Całymi dniami wykonujesz zadanie, z którym poradziłaby sobie pierwsza lepsza tablica ogłoszeń. Jakby ktoś dał ci w mordę. Frustracja jest na miejscu, dzień w dzień robisz dokładnie to samo. Aż do pewnego momentu, bowiem przybywa skazaniec, uciekinier z kolonii karnej i prosi cię o wpuszczenie do lorda Hagena, bo ponoć smoki istnieją. Odmawiasz, ale on nie odpuszcza. Gość rozpowiada to kłamstwo pośród pospólstwa, więc w zgodzie z regulaminem zostaje wysłany do kolonii górniczej za sianie propagandy. No cóż, takie czasy. Stan wojenny i bunt chłopów, nie można pozwolić na osłabienie morali. Mijają dni, tygodnie i wtedy przybywa on, brudny, zarośnięty, w podartych łachmanach i z kucykiem na głowie. Przy pasie ma kawał obszczanego kija, sam chyba też jest obszczany, wręcz od niego śmierdzi. Lepi się od brudu i wygląda, jakby kilka tygodni nie zażywał jakiejkolwiek kąpieli, leżąc pod stertą głazów. Wychudzony i dosyć niemrawy, wyglądający niczym wsiowy głupek. Stój, nieznajomy. Od początku ci się nie podoba. Traktuje cię z góry i zachowuje się, jakby był co najmniej wybrańcem Innosa. Mówi ci, że przybył do lorda Hagena. A po co? Po oko Innosa. Najświętszy artefakt waszego zakonu. Patrzysz na niego. Przecież to jest menel. Pogania cię, bo twierdzi, że górnicza dolina została zaatakowana przez smoki. Co takiego? Kolejny szaleniec. Przy bramie do górniczej doliny są paladyni, a w samej kolonii jest ich od zajebania. Gdyby coś było na rzeczy, wiadomości o tym by zaraz dotarły tam, gdzie trzeba.
A więc brudny menel i w dodatku niespełna zmysłów, spokojnie tłumaczy, że nie wejdzie do Hagena, bo wstęp do górnego miasta mają obywatele, a do ratusza jedynie członkowie straży. Pyta, jak może zostać obywatelem, więc grzecznie mu tłumaczysz, bo jesteś nad wyraz cierpliwy. Po chwili wyskakuje z pytaniem o członkostwo w straży. I pyta o to typ, który wygląda, jakby był zbiegiem z kolonii karnej i praktycznie nie wiedział, jak się trzyma broni. No cóż, postępujesz zgodnie z protokołem i mu wszystko tłumaczysz. Wtedy wyskakuje, że chciałby dostać taką zbroję jak ty. Tego już nie wytrzymujesz i dociera do ciebie, że ewidentnie go pojebało, bo sam pracowałeś na to latami. Tylko najlepsi członkowie straży doznali tego zaszczytu. Solidnie się wkurwiłeś. Kończysz z nim gadkę i odchodzisz. Próbuje wbić za tobą do górnego miasta na chama, ale straż go zatrzymuje. Cholerny prostak. Mija trochę czasu i tu nagle ten koleś wchodzi do górnego miasta. Wchodzi do górnego miasta w zbroi strażnika. Zbroj dla obrońców miasta mających służyć koronie. I z bezczelnym uśmiechem podbija do ciebie z pytaniem, gdzie jest ten ratusz, do którego on nie zdoła wejść. Pokazujesz mu, tracąc wiarę w rozum, lorda Andre. Przy okazji ostrzegasz, by nie informował Hagena o smokach. I co on robi? Wraca z ratusza i biegnie do ciebie.
Powiedziałam.
Wrzeszczy. Lord Hagen wysłał go do kolonii karnej i bardzo dobrze. Wysłał go tam, mając niemal całkowitą pewność, że tam zginie. Przeżył, ale ty na szczęście nie dożyłeś momentu jego powrotu i tego, jak został mianowany na paladyna. Ja pierdolę. On przybłęda, mianowany na paladyna. Zakon to życie, szkolimy się latami, by być paladynami. A jego mianowali po tygodniu. Zabił cię wyznawca Beliara, poszukiwacz. Brutalnie zadźgał, gdy stałeś w dolnym mieście, bo lordowie wolą dawać darmowe piwo, niż postawić jebaną tablicę informacyjną. Jesteś Lothar, przechodzisz do historii jako najbardziej znienawidzony gość z Gothica. Taki los paladyna. Chwała kurwa zakonowi.